Także dziełem gdańskich zegarmistrzów jest zegar w Pruszczu. W 1684 roku zanotowano, że wypłacono ileś tam pieniędzy za odmalowanie na nowo tarcz. W przewodniku po Pruszczu możemy przeczytać zegar z 1933 roku. On pochodzi z XVII wieku i tarczę w 1933 roku najwyżej odnowiono. Ja to mówię, bo to jest przykład, jak konserwatorzy sztuki nie zwracają uwagi, nie znają historii i mówią, co im się wydaje na podstawie wyglądu. Niezwykle ciekawy zegar gdańskiej roboty ma kościół w Żukowie, Norbertanek. On nie chodzi oczywiście, jest to XVII wiek, trochę uszkodzone to zwieńczenie. Jego mechanizm przeniesiono do Muzeum Zegarów. Muzeum Zegarów jest w kościele Świętej Katarzyny. Jest to niezwykle ciekawy mechanizm, bo jest to mechanizm kolebnikowy. Tamte stare mechanizmy, jak po wynalezieniu wahadłowych mechanizmów, przerabiano na wahadła i często są ślady po starym kolebniku. Ten tego nie przerobiono. On działał do ostatnich czasów jako zegar kolebnikowy. Gdańszczanie, zegarmistrz gdański w 1638 roku zrobił na zamówienie zegar na katedrze we Fromborku. Musiał to być wspaniały zegar. Dzisiaj tam jest bardzo skromny zegar. Również zegar w katedrze w Wilnie robił gdańszczanin. Również zegar na nowym wówczas zamku w 1622 roku w Warszawie robił Gerardo Priami, który przedtem działał w Gdańsku, włoski zegarmistrz. Zegar na katedrze w Gnieźnie w 1763 roku robił gdański zegarmistrz Daniel Józef Betcher. Ja nie daję głowy, że to jest ta tarcza, być może ta już jest nowsza, ale warto o tym pamiętać, oni byli czynni. Przejdźmy do naszego klejnotu zegarów. To jest król polskich zegarów. Zegar astronomiczny. To jest jego wygląd w 1902 roku, kiedy, jak widać, był już mocno zaniedbany.
No jest ta straszna legenda, że kiedy zegarmistrz Hans Düringer dokończył budowę tego zegara, to otrzymał zamówienie z innego miasta. Kiedy się o tym dowiedział burmistrz gdański, to kazał go oślepić, żeby nie mógł takiego zegara zrobić gdzie indziej. Po czym oczywiście, jak to w bajkach bywa, zegar przestał chodzić, nikt nie umiał go naprawić. Poproszono tego nieszczęśnika, zaprowadzili go tu do mechanizmu, a on tam zepsuł go ostatecznie, jakieś kółko wyrwał, jakiś drut przeciął i potem skoczył. Tutaj się zabił. W rzeczywistości mamy rachunki. Zegar chodził do 1553 roku. Mamy kolejnych mistrzów, którzy się nim opiekowali. Mało tego, mamy zegar w Rostocku, który 2 lata później zaczęto budować, który ma bardzo dużo podobnych cech. Jest mniejszy, przebudowano go w epoce renesansu. To jest król zegarów złożony z trzech takich pięter: kalendarium, planetarium i teatrum. Tutaj jest w stanie, jak widać, zdezolowanym. W czasie wojny był wywieziony, o czym nie wiedzieliśmy, na Żuławy. I kiedy rozpoczęliśmy pracę, ja byłem przekonany, bo w kościele odbudowanym już była tylko tarcza wielka kalendarza i te cztery figury. Byliśmy przekonani, że tylko to się zachowało. To był tuż po stanie wojennym. Miałem odczyt w nocie o historii techniki gdańskiej. Patrzyłem, wszyscy byliśmy wtedy przygnębieni i pomyślałem sobie, coś trzeba zacząć, żeby ludzi ożywić. I opowiedziałem o tym zegarze i powiedziałem, jeżeli się znajdą chętni, to spróbujemy odbudować ten zegar. I przytoczyłem przykład zegara w Pradze na ratuszu astronomicznego, który był bardzo mocno uszkodzony w czasie wojny, a już w tym czasie, kiedy to mówiłem, już był ozdobą stolicy Czech. Zgłosiło się kilkanaście osób, tak się zaczęło stowarzyszenie Horologium. I potem myśmy zaczęli się spotykać co czwartek. I po kilku miesiącach poszliśmy do kościoła, żeby obejrzeć sobie tą tarczę i te figury. I wtedy powiedziano nam, tam za ołtarzem jest jakiś stos desek, podobno to jest zegara, zwróciła to składnica konserwatorska. Zaczęliśmy to rozkładać jak wielkie puzzle na podłodze, na posadzce i okazało się, że mamy całą fasadę zegara. Zegara z 1470 roku, bo wtedy był ukończony.
No więc wiedzieliśmy, wprawdzie stan okropny, to wszystko pokryte grubą warstwą takiej smoły, bo to już nie kurz, tylko wszystko się tam nagromadziło. Także zaczęło się czyszczenie, konstrukcja, na której to trzeba było osadzić i tak dalej. Dzisiaj zegar odzyskał swoją świetność. Proszę nie mówić, że to jest rekonstrukcja, bo spotkałem się kiedyś, mówiłem o tym zegarze, potem jakaś pani historyk sztuki bardzo ważna w Gdańsku, to było już wiele lat temu, powiedziała: pan musi wiedzieć, że my, historycy sztuki, nie cenimy pana zegara, mojego zegara, pana zegara, bo to jest rekonstrukcja. Ja na to wrzasnąłem, nie wytrzymałem, ale on jest w 80% autentyczny. A to widocznie jesteśmy źle poinformowani. Takie są rozmowy z niektórymi historykami sztuki, bo tu współdziałali z nami historycy sztuki, którzy musieli konserwować te tarcze. W każdym razie jest to największy zegar, jaki w średniowieczu zbudowano. Ma 14 metrów wysokości. Teraz na świecie we wnętrzach kościelnych jest tylko jeden większy w Strasburgu, ale on powstał 100 lat później. Jest już renesansowym zegarem. Ten zegar, co tu trzeba było zrobić poza tym oczyszczeniem, wyremontowaniem, osadzeniem na konstrukcji? Trzeba było odtworzyć większość znaków zodiaku, ale mieliśmy do dyspozycji ich zarysy na tej tarczy, bo pod tą plakietką znaku zodiaku farba nie płowiała tak jak obok, więc było wyraźnie takie ciemniejsze zarysy. Poza tym mieliśmy zdjęcia stare. Poza tym no, figury z opisów wiemy, że wychodziło 12 apostołów, a za nimi śmierć, a tutaj 4 ewangelistów. Mamy zdjęcia tych aniołów. Na dokładnych konserwatorskich zdjęciach widać, że mieli ręce ruchome, czyli najprawdopodobniej trzymali i te figury u góry, i te trzymały dzwonki. Wiemy z opisów, że za tymi drzwiczkami pojawiały się sceny zwiastowania i pokłonu Trzech Króli. Jeszcze ich nie odtworzyliśmy. Wiedzieliśmy i były zdjęcia, że Ewa ciągnie za sznur od młotka i wybija kwadranse, a Adam wybija godziny. No a resztę mogliśmy obejrzeć na zachowanych częściach. Również musieliśmy tu poprawić jego ustawienie, bo na tamtym poprzednim zdjęciu widać, że on się opuścił.
Także dzisiaj jest równo, a to jest kilkaset kilogramów, 900 kilogramów mniej więcej. Jest to najwspanialszy zegar w Polsce. Mamy część kalendarzową, na której możemy tutaj odczytać po kolei bardzo wiele danych, a dookoła są cztery figury pokazujące cztery fazy życia ludzkiego. Młodzieniec, właściwie dziecko, pokazuje datę, dzień. Potem mamy dwóch trębaczy, młodego i dojrzałego i starca. I ciekawe są stroje. Jak posuwamy się w życiu, to stroje są coraz uboższe. Ten młodzieniec ma pasek na przykład niezwykle bogaty, wysadzany klejnotami, a ten stary człowiek jest sznurkiem przepasany. Ale za to tutaj zaczyna się broń, sztylet, a ten ma wręcz miecz. No bo jesteśmy coraz słabsi, kiedy się starzejemy. Także jest to alegoria przemijania. Ciekawą rzeczą jest, odkryliśmy, że ci trębacze mają otwory ust przewiercone aż do karku i tam są ślady uszczelnienia. Co to znaczy? To znaczy, że było doprowadzone powietrze i oni naprawdę trąbili. Każdy wydawał jeden dźwięk na swojej trąbie. Jeszcze nie przywróciliśmy tego, ale to trzeba będzie zrobić. Mamy tu najbogatszy zestaw danych na tarczach kalendarza, bo są dwie tarcze. Mała jest ukryta za tą tarczą. Duża tarcza jest z drewna obita płótnem. Małe tarcze są z blachy miedzianej oklejonej papierem. Papier z 1470 roku. Można sobie wyobrazić, jaki był stan tego papieru i stan tego płótna. Tu brakowało niektórych fragmentów, ale uzupełniliśmy to. Musieliśmy dane policzyć, jak były policzone. A jakie to są dane? No tu są na przykład w czterech takich pierścieniach daty nowiu księżyca dla tamtego czasu policzone z dokładnością do minut, bez żadnych komputerów. Okres ważności jest od 1463 do 1538 roku. Także potem zegar, kalendarz się zdezaktualizował i być może dlatego już go potem nie remontowano. Były podania, zegarmistrze nawet z zagranicy przyjeżdżali, żeby remontować ten zegar, ale miasto zawsze odpowiadało, są pilniejsze potrzeby, bo wydawało się im to za drogie.
Także jest to alegoria przemijania. Tutaj możemy zobaczyć jeszcze taką tarczę. Tu mamy litery, na podstawie których, jeżeli wiemy, jaka litera oznacza niedzielę, odczytać dzień tygodnia. Mamy kalendarz rzymski przez kalendy, nony i idy. Mamy tak zwany Cyzjojan, czyli kalendarz świętych, ale pokazany jako takie wiersze łacińskie, gdzie z imion świętych są tylko pierwsze sylaby. Na przykład December, Barba, Nico Concep et Alma Lucia. December, bar, czwarta sylaba jest bar od Barbary, prawda? Szósta sylaba ni od Niko, czyli Nikolaus. W ten sposób tego się dzieci uczyły na pamięć w szkołach i tak wiedziały, jakie są dni poszczególnych świętych. W dodatku ten Cyzjojan obejmuje także niektórych polskich świętych, świętego Stanisława między innymi. Potem mamy te daty nowiu, zawsze złota liczba roku, w którym w danym dniu przypada nów i dokładnie godzina i minuty, z tym, że liczone są od południa, a nie od północy. Potem jest instrukcja po łacinie i po niemiecku, potem dla następnej grupy lat znowu instrukcja i tak dalej. Potem tu mamy takie litery, które pokazują, w jakim miejscu jesteśmy w miesiącu księżycowym, czyli między jednym nowiem a drugim, jak daleko jest do następnego nowiu. I potem są pełne imiona świętych i kategorie świąt, 6 kategorii świąt z tamtych czasów. Jest to niezwykle cenny dokument historyczny. A tu są dane dotyczące roku. To jest ustawienie dla roku 1465. Proszę zwrócić uwagę, piątka zupełnie inaczej pisana niż dzisiaj. Tak samo czwórka, tu akurat nie ma. Czwórka była pisana jak pół ósemki, a nie tak jak dzisiaj piszemy.